Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku rybki. Witajcie kochani, Iwi się kłania. Cześć. To czytanie jest dla Was na czas września 2023 roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne. Przy tej okazji chciałabym podziękować osobom, które ze mną są cały czas. Mimo tego, czy faktycznie te czytania z Wami rezonują, czy też nie, może po prostu Wam się podobają. Tym osobom również dziękuję, że są ze mną cały czas. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, Ciebie również bardzo proszę o subskrypcję, po to byś tak naprawdę zorientował się, czy te czytania są również dla Ciebie, a to o tym możesz się przekonać dopiero po jakimś czasie. No dobrze, zaczynamy więc. Ogólna energia tego miesiąca, czyli jaki będzie dla rybek miesiąc. To jest karta dziewiątki mieczy. Powiedziałabym, że ty, rybko, będziesz jakby zmęczona po czymś, po jakichś sytuacjach dla siebie niedogodnych. Będziesz jakby, no nie wiem, czy po rozstaniu, czy po jakichś ciężkich rozmowach. A wiem, że były poprawki w wyższych szkołach. Może jesteś po takiej sytuacji, więc myślę, że <laughs> tutaj właśnie będzie taki, wiecie, nie wiem, czy taki odpoczynek, czy jak to nazwać. Powiedziałabym, że nawet może czekacie na efekt tej poprawki. To raz. Chociaż mam wrażenie, że no, poczujesz się zwycięzcą. Będziesz jakby ta twoja energia wzrośnie we wrześniu. Czyli ja mówię o poprawkach, ale może chodzić również o inne sytuacje, takie życiowe. Nie wiem, może jesteś po rozstaniu, być może zostałeś zwolniony z pracy, albo sam się zwalniałeś.
Albo długi okres jakiejś takiej sytuacji, która właściwie stała w miejscu i sam nie wiedziałeś, co będzie dalej. Coś cię męczyło, byłeś zawiedziony czy zawiedziona jakąś sytuacją. I tutaj właśnie widzę, że ten wrzesień jakby pozwoli spojrzeć na sytuację zupełnie w inny sposób. Poczujesz, że ta energia zaczyna ruszać w dobrym kierunku, a jeżeli coś wydarzy się fajnego, takiego jak pragniesz, na przykład zdania, matury, rzeczywiście tutaj udało się, hura, nie? Możecie iść dalej, realizować swoje marzenia, iść na studia na przykład. Ktoś inny jeszcze został przyjęty do pracy. Możesz się dowiedzieć właśnie we wrześniu, że taka sytuacja może się wydarzyć. Więc odchodzisz od tej stagnacji, odchodzisz od nudy, od tego oczekiwania na coś. Tak bym to widziała. No dobrze, patrzmy dalej. Czy spełnią się Twoje zamiary, zamierzenia w tym miesiącu? Mamy tutaj Królową Kielichów. Królowa Kielichów to jest osoba, która kieruje się intuicją, która bardzo dużo, to jest osoba emocjonalna. To jest osoba, która ukrywa coś, jakieś nawet negatywne emocje w sobie. Może to oczekiwanie na coś bardzo powoduje w tobie napięcie wręcz wewnętrzne. Nie pokazujesz po sobie, że czymś się denerwujesz. Zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie. Czy spełnią się marzenia? Słuchajcie, no mamy tutaj karmę, <laughs> sąd ostateczny, wieża. I co? Umiarkowanie. <laughs> Słuchajcie, to są karty no, dużych arkan. Więc co my tu mamy? Coś się wali, coś się kończy. To, co było niedogodne w Twoim życiu, myślę, że tutaj będzie miało duże znaczenie. Ten wrzesień będzie dla Ciebie bardzo ważnym miesiącem. Odzyskasz równowagę wewnętrzną.
To czas podejmowania decyzji. Być może rozstajesz się z kimś, być może poznajesz kogoś do związku długoletniego. Ktoś jeszcze inny, no, nie wiem, no tak samochód mi przyszedł do głowy. Ale słuchajcie, wieża mówi właśnie też o tym, żeby uważać na środki transportu, żeby uważać na swoje, no powiedziałabym, tą swoją drugą ciemną naturę. No, możesz coś stracić przez to, że się możesz zapomnieć. Kogoś możesz stracić i tutaj właśnie może nastąpić jakieś rozstanie. Czy to spełni Twoje oczekiwania? Ciężko powiedzieć, ponieważ decyzje będą należały do Ciebie i tak naprawdę zrobisz coś w zgodzie z sobą. No dobrze. Patrzmy dalej. Co Cię ucieszy? Co Cię ucieszy? <laughs> As kielichów. Co Cię ucieszy? Nowe możliwości. Nowe jakby znajomości, nowe miłości. Myślę, że <laughs> spadł mi wisielec. Słuchajcie, coś ruszy z miejsca. Po prostu już koniec tego oczekiwania. Dlatego ten wisielec spadł i odwrócił się. Czyli co? No, coś rusza z miejsca, to Cię ucieszy. Nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji, rybko. W każdym razie, jeżeli jesteś samotną rybą, to się zmienia. Będziesz, nie wiem, zmienisz środowisko, zmienisz, nie wiem, pracę, szkołę, cokolwiek to jest, może i miasto, może nawet kraj. I tutaj ucieszy Cię to, że no, tyle nowych rzeczy do Ciebie przychodzi. Sytuacji, tylko wykorzystać je mądrze. <laughs> No, zobacz, jest tutaj mag, czyli będziesz mógł, czy będziesz mogła kreować coś. Będziesz mogła no, swoje pomysły jakby pokazywać innym. Nie wiem, będziesz się realizować. Ucieszysz się, że te możliwości do ciebie przychodzą, że wreszcie coś rusza z miejsca. Będziesz mogła, rybko, czy będziesz mógł zajmować się swoją pasją. Masz tak naprawdę wszystkie atuty. Wiesz, jak je wykorzystać. A co cię zasmuci w tym wrześniu? Co cię może zasmucić? Zasmucić może cię, no, trójka mieczy, trójka mieczy. Co cię może zasmucić? Możesz zostać zraniona, czy zraniony, oszukany. Coś pójdzie nie po twojej myśli. Zobaczmy, o co chodzi. Co cię zasmuci? Co cię zasmuci, rybko moja droga? No proszę. Jesteś jakby przed wyborem. Biała karta z jednej strony, czyli coś jest w kreacji. Zastanawiasz się nad opcją, a może wybaczyć, <laughs> a może jeszcze porozmawiać. To jest tylko moje gdybanie. A z drugiej strony jest to słońce, więc to tak wygląda, jakby ta opcja, która była w twojej głowie, którą kreujesz w tym momencie, sobie gdybasz, a co by było gdyby, no jest, mam wrażenie, gorsza od tej opcji, gdzie można coś zacząć od nowa, zacząć realizować, pójść w stronę słońca. <laughs> Także słuchajcie, co cię zasmuci? Myślę, że nie będziesz potrafił, czy potrafiła jakby zdecydować jeszcze w tym miesiącu. Ale o co chodzi, to tylko ty sama, rybko, będziesz wiedziała. No dobra, idę po psa, bo mi piszczy.
No chodź. Mam nadzieję, że już nie będzie rozpraszał. <laughs> Dobrze, patrzmy dalej. Na co będziesz musiał, czy będziesz musiała zwrócić szczególną uwagę w tym miesiącu? No, na co będziesz musiał zwrócić uwagę? Mamy tutaj kartę ósemki kielichów. To są moje nowe karty, więc też się takim przyglądam. <laughs> Ósemka kielichów mówi o odejściu od tego, co nie służy. Właśnie, może wychodzisz z domu we wrześniu, z domu rodzinnego, bo przecież masz nową szkołę, studiujesz w innym mieście, znalazłeś sobie pracę w innym mieście, tutaj może wynajmujesz mieszkanie. W każdym razie tutaj właśnie widzę, że ktoś tutaj ruszył tyłek i zaczyna działać. Zaczyna działać. <laughs> Na co powinieneś zwrócić szczególną uwagę w tym miesiącu? Zaraz jeszcze sobie dopowiemy. Dopowiemy sobie oczywiście, że tak. No właśnie, ta trójka mieczy. Możesz dowiedzieć się coś przykrego. Coś przykrego może nadejść rozstanie, zakończenie czegoś, co ci nie służy. Tak bym to widziała. Dowiesz się o jakiejś przykrej sytuacji. No dobrze, zobaczmy na twoje zdrowie, rybko. Mamy tutaj czwórkę mieczy. Czwórka mieczy to jest, wiecie co, to takie sprawdzanie stanu zdrowia, albo po prostu zastój. Ta karta mówi o zastoju, o zastanawianiu się nad swoim życiem, spowolnienie z jakiegoś powodu. Zobaczmy, o co chodzi konkretnie. Być może będziesz musiał pójść do lekarza i zbadać swój stan zdrowia.
Paź kielichów mówi o takich chorobach, słuchajcie, jak katar sienny, coś takiego, może choroba dziecka, może to cię spowalnia, nie możesz pójść naprzód, ponieważ ktoś w domu po prostu jest chory, przeziębiony. To też tak może być. Będziesz musiał, czy będziesz musiała pójść do lekarza, zbadać no, swoją pociechę. Taka sytuacja też może być przecież. No dobrze, więc patrzmy teraz na miłość. W miłości, moi drodzy, piątka kielichów. Tu widzę tęsknotę. Tęsknota za kimś. I to powoduje ten zastój. Ta energia powoduje, że być może nie widzisz niczego dookoła siebie, nie widzisz tego, że są jakieś okazje przy tobie, ale ty ich nie zauważasz, ponieważ jesteś jakby zaabsorbowany czy zaabsorbowana na jedną sytuację. Zobaczmy. Królowa buław. A z buław. A zobaczmy jeszcze. <laughs> I co? I czwórka mieczy. Czyli co? Jest tutaj ktoś, tak jak wcześniej powiedziałam, być może jest kobieta czy mężczyzna, bardzo ognista czy ognisty, seksowny czy seksowna, rozpala cię do czerwoności tak naprawdę, proponuje, dwoi się, troi, a ty nie. Ty się odcinasz jakby, spowalniasz tą znajomość, ponieważ no co, no tęsknisz, nie jesteś gotów, czy nie jesteś gotowa na to, by rozpocząć jakąś relację na nowo. Albo znasz kogoś takiego, co jest po rozstaniu i teraz, no i to ty się dwoisz i troisz, by zwróciła ta osoba na ciebie uwagę, więc musicie odwracać sobie tę energię, dobrze? I zobaczmy, co w pracy będzie działo się we wrześniu. Koło fortuny. Koło fortuny. Przyjdą okazje, przyjdzie coś z góry. Coś, co miało nadejść do ciebie.
Zobaczmy, o co chodzi w tej pracy. Jakaś nieoczekiwana gotówka, jakaś fucha, słuchajcie, <laughs> za którą dostaniesz pieniądze. I co jeszcze? No proszę, no mamy tutaj koło fortuny pokazuje, że coś przyjdzie nieoczekiwanego, co spowoduje, że te sytuacje, które ci nie służą, będą odchodzić od ciebie. Zaczniesz coś na nowo, być może będziesz mieć propozycję od kogoś lepszą niż do tej pory. Być może będziesz mógł się zatrudnić w innym mieście, w miejscu. Tutaj są wybory. Kochankowie mówią o wyborach. Może poznasz kogoś takiego, kto zaproponuje ci spółkę i co? I przeprowadzisz się do innego miasta, daleko od mamusi. No i tutaj, no nie wiem, jak tutaj rodzice podejdą do tej sytuacji, no ale taka okazja, no, zdarzy się u niejednej osoby. Może również też tak być, że to osoby, które mają dorosłe dzieci w domu, bo to można też odwracać tę energię, to jest ogólne czytanie. I tak właśnie mi przyszło do głowy, że no jesteś tym rodzicem i masz syna, córkę w wieku, nie wiem, 18-19 lat, osoby, które mogą zostać same w domu i to ty idziesz do pracy. I to ty wreszcie chcesz odżyć, zostawić coś, jakaś okazja do ciebie przychodzi i mówi, no mam taką propozycję i taką i ja chcę ją wykorzystać. Może to do nikogo, ale tak właśnie, no taka sytuacja właśnie przyszła mi do głowy. To jest wrzesień, to są początki, to jest nowy rok numerologiczny się rozpoczyna we wrześniu, więc słuchajcie, nowe wyzwania również do ciebie, rybko, przychodzą. No dobrze, zobaczymy afirmacje dla ciebie na ten miesiąc. Ups, już wypadła karta. I co my tu mamy? Ulga.
Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Nie mam pojęcia, o co może chodzić, rybko, kochana moja droga, ale jeżeli rzeczywiście czujesz się zraniona, czujesz, że coś, no, czujesz ciężar na sercu, rzeczywiście warto się wypłakać, warto pójść na spacer samemu do lasu i nawet wykrzyczeć ten ból cały, jaki jest w środku. No dobrze, zostawię Wam tutaj tą afirmację. I jeszcze na koniec aniołki, moi drodzy. Masz może pytanie do aniołków, więc zapraszam na ten miesiąc, na wrzesień. Przychodzą anielskie odpowiedzi w trzech kartach dla ryby na wrzesień. No zobaczmy. Zdobądź więcej informacji. Wielkie, szczęśliwe zmiany. <laughs> Nie przestawaj. Nie mam pojęcia, co robisz takiego, że aniołki mówią, byś nie przestawał. Ale na pewno w tym wrześniu zobaczysz, że coś otwiera się przed tobą. Właśnie te wielkie, szczęśliwe zmiany. Musisz ufać, warto ufać <laughs> sobie, swojej intuicji, swoim przewodnikom duchowym. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam i trzymajcie się. Do następnego razu. Pa.